Agnieszka Chylińska przekazała swoim fanom pilną wiadomość. Może się okazać, że tysiące osób przeżyje dramat. Co się wydarzyło? Znak zapytania. Agnieszka Chylińska jest osobą bardzo popularną w naszym kraju. Od lat istnieje na rynku muzycznym, aktywnie działa w social mediach. Jej wizerunek właśnie został wykorzystany przez oszustów. Podszywają się pod nią i mogą doprowadzić do dramatu tysięcy osób. Zobaczcie, co się wydarzyło. Agnieszka Chylińska ostrzega fanów przed oszustwem. Agnieszka Chylińska debiutowała jako wokalistka zespołu O.N.A. Po pewnym czasie zaczęła karierę solową. Przeszła też metamorfozę, zrzuciła kilka zbędnych kilogramów, zmieniła fryzurę i styl. Mimo to niezmiennie ma rzeszę wiernych fanów, którzy śledzą jej spektakularną karierę i kochają charakterystyczny głos i charyzmę. Artystka życie na estradzie potrafiła idealnie połączyć z macierzyństwem. Jest matką trójki dzieci. Jej najstarszy syn Ryszard ma już 14 lat. Córeczka Estera to 10-latka, a najmłodsza Krysia ma zaledwie 7 lat. To z ich inspiracji stała się także pisarką i stworzyła hitową serię o Zyzi i Gilerze. Jej poczynania są doskonale widoczne na Instagramie, gdzie obserwuje ją już ponad 400 tysięcy internetów. To niemałe zasięgi i właśnie dlatego ktoś postanowił się podszyć pod artystkę. Dzisiaj przed oszustami ostrzegła swoich fanów. Możemy się założyć, że niejednemu szybciej zabiło serce, bo był o krok od zaufania informacjom pojawiającym się w sieci i stania się ofiarą przykrego kantu.
Uwaga wykrzyknik wykrzyknik. Oszust, posługując się fikcyjnym kontem na FB, próbuje wykraść wszystkie wasze dane osobowe i finansowe. Nie dajcie się nabrać przestępcy, przecinek napisała. Można tylko sobie wyobrazić, jak wielu jej fanów było skłonnych zaufać propozycjom sygnowanym nazwiskiem idolki. Na szczęście Agnieszka w porę dostrzegła problem i uprzedziła obserwujących przed oszustami, którzy kradną dane osobowe, które w naszych czasach są bardzo cennym towarem. Internauci podziękowali za ostrzeżenie i podzielili się także swoimi historiami z podobnymi próbami wyłudzenia.